News kropka P L, Sebastian Romanowski, witam.
Witam wszystkich, cześć.
Ostatnią walkę skoczyłeś na Celtic Gladiators. Opowiedz coś, kilka słów o tej walce.
No, walka w sumie przebiegła, przebiegała zgodnie z planem. Taktyka, no, nie do końca w sumie się udała, bo miałem cały czas y, po okręgu chodzić, boksować, punktować zawodnika, niepotrzebnie wdawałem się w bójkę i trochę z tej bójki nie wychodziłem dobrze.
Kiedy następnym, następnym razem zobaczymy cię w ringu bądź w, w oktagonie?
Chciałbym pod koniec kwietnia albo w maju mieć walkę, ale to jeszcze nie mam żadnej propozycji na razie. Mam lekką kontuzję nosa i nogi, muszę zagoić to i pomyślimy wtedy.
Walczyłeś również dla federacji Cage Warriors. Czy, odzy-, czy odzywała się do ciebie ta federacja z następnymi propozycjami walk?
Nie, nie, nie odzywali się, choć chciałbym. <laughs>
A czy jest jakiś wymarzony rywal w twojej kategorii wagowej, z którym ty chciałbyś się, się zmierzyć?
Nie, nie, nie mam, nie mam. Biorę, biorę to, co jest, to, co dadzą mi.
Jak oceniasz dotychczasowe walki na arenie Berserkerów?
No, zawsze to jest wysoki poziom, dobierają y, dobrych zawodników do siebie i wysoki poziom prezentuje arena.
Jedziesz na obóz do Wałcza?
Nie, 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 jeszcze mam kontuzję nosa i nogę okopaną, więc nie ma szans.
Dobra, z mojej strony tyle. Jeśli chcesz kogoś pozdrowić lub komuś podziękować, to jest chwila dla ciebie.
No, chciałem podziękować wszystkim fanom M M A, oczywiście w sumie i tobie za wywiad. Dziękuję.
Dzięki.